Witajcie, moi drodzy, na kolejnym krótkim nagraniu. To już siódma część w kontekście nauczania, nauki o jednym Bogu egzystencjonalnie, czyli ten, który istniał od zawsze, nigdy nie umarł, nigdy nie umrze, od którego pochodzi wszystko. Jest nim Bóg Jahwe, czy też Bóg J H W H. To jest ten jeden, jedyny Bóg i o nim w tym całym cyklu e, <clears throat> krótkich live'ów mówimy, udowadniamy, że nie ma czegoś takiego jak trójiste bóstwo, Trójca, jeden Bóg w trzech osobach. E, cały Stary Testament bardzo wyraźnie naucza o jednym Bogu Jahwe, natomiast my koncentrujemy się na Nowym Testamencie, by pomimo tych kilku wersetów, na e, których podpierają się zwolennicy Trójcy, udowadniamy, że Stary Testament wcale nie naucza o Trójcy, o Bogu w trzech postaciach, ale jednym Bogu, tylko mówi nam tak samo jak Stary Testament, bo całe Pismo jest zgodne z sobą, a nie przeciwstawne. Dalej naucza nam, że jest tylko jeden Bóg, Bóg Jahwe, Bóg J H W H, a Jezus Chrystus jest Jego Synem. Eee, dzisiaj kolejny fragment biblijny. Pierwszy Koryntian, ósmy rozdział, werset od pięć do siedmiu. I apostoł Paweł uczy nas tam, że choćby byli na niebie i na ziemi tak zwani bogowie, a są, jest wielu tak zwanych bogów i panów, dla nas jednak istnieje jeden Bóg, Ojciec. Dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec, czyli zgadzamy się, że jest to Jahwe J H W H, od którego wszystko pochodzi i dla którego my żyjemy. Dalej Paweł mówi, jest też jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego wszystko zostało stworzone, włącznie z nami. Więc ta nauka biblijna bardzo wyraźnie nam mówi, nie odsuwając Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, nigdzie, gdzie nie powinien być, ale bardzo wyraźnie nam Słowo Boże mówi, że mamy tylko jednego Boga. Jest nim Bóg Ojciec, Bóg Jahwe, Bóg J H W H. I mamy też jednego Pana, którego ten Bóg ustanowił nad nami, jest nim Jezus Chrystus. To Pan Panów, Król Królów, jak wiemy z Księgi Objawienia.
Nie jest On naszym Bogiem, ale jest Synem Bożym, który przyszedł na świat, by zgładzić grzechy świata, by umrzeć za nas jako Mesjasz, jako Zbawiciel, tym samym kupując sobie nas na swoją własność, dlatego jest naszym Panem. Natomiast nic to nie zmienia i nigdy się nic nie zmieniło. Mamy jednego Boga, którym jest Bóg Ojciec, Bóg J H W H, Bóg Jahwe. Czy za przykładem apostoła Pawła, zapytany swojego Boga, jakiemu Bogu służysz, czy jesteś w stanie tak samo odpowiedzieć, że dla ciebie istnieje tylko jeden Bóg? Bóg Ojciec, Bóg Jahwe, Bóg J H W H. Czy też powiedziałbyś, że dla mnie istnieje jeden Bóg, Ojciec, Syn, Duch Święty? Czy te słowa stoją w linii prostej do chociażby dzisiejszego fragmentu biblijnego, do słów apostoła Pawła, że jest tylko jeden Bóg? Jest nim Bóg Ojciec. Dlaczego, zastanów się, apostoł Paweł nie pisze tutaj nic o Duchu Świętym, skoro wierzysz w Trójcę? Skoro Duch Święty jest tak samo ważny jak Ojciec, jeżeli Duch Święty jest tak samo ważny jak Syn, jest osobą, jak Paweł w wielu swoich słowach, bo wszędzie zresztą mówi, sobie sprawdźcie w każdej swojej, swoich ksiąg czy listów, pisze o Ojcu i o Synu na samym początku. Nigdy nie mówi o Duchu Świętym. Skoro więc Paweł mówi nam, że jest wielu bogów, tak zwanych bogów, na niebie, bo można i gwiazdom oddawać cześć, jak kiedyś to robiono, słońcu, i na ziemi, bo się czyni wiele bożków, to mówi, dla nas jest tylko jeden Bóg, jest nim Bóg Ojciec i jeden Pan Jezus Chrystus. Jak Paweł, który był apostołem, który w wizji zobaczył Chrystusa, który go oślepił, namaścił go dla, na apostoła dla narodów, jak Paweł, mając taką, takie objawienie Boże, mógł pomijać Ducha Świętego? Jak mógł nazwać Bogiem, jednym Bogiem tylko Boga Ojca, a Syna Jezusa Chrystusa Panem, a nie Bogiem, nie wspominając nic o Duchu Świętym? Czy to cię obchodzi? Czy obchodzi cię to, co mówi Słowo Boże? To, co mówią nowotestamentowi słudzy Boży? To, że nie sprzeciwiają się reszcie Biblii, Słowa Bożego. Pamiętaj, że w pierwszym wieku nie było Nowego Testamentu. Tak, apostołowie spisywali Nowy Testament i to są praktycznie ich dzieje, ich listy, jak i objawienie Jana. A więc w momencie, kiedy to wszystko było mówione, spisywane, istniała Biblia jako Stary Testament, nic więcej.
I cały czas odnosili się apostołowie do tej samej wiedzy. Nie mówili, że starotestamentowi słudzy Boży, pisarze, nie mieli jeszcze pełnego objawienia, nie wiedzieli, że Bóg jest Trójcą. Nic takiego nam nie mówili. Dlaczego apostoł Paweł nie napisał, że dla nas, chociaż jest wiele bogów, to dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Czy cię to nie zastanawia, że tak ważna nauka powinna być przekazana w bardzo prosty sposób? Zawsze, wszędzie i przy każdej okazji i jest. Biblia bardzo wyraźnie mówi, że mamy tylko jednego Boga egzystencjonalnie, czyli tego, który od zawsze istniał, jak Paweł mówił, którego wszystko pochodzi, wszystko włącznie z Jego Synem Jezusem. Wszystko. Jest nim Bóg Jahwe, Bóg J H W H. Inne wyznanie, bardzo ważne, które powinno dotyczyć i otworzyć oczy każdemu z nas, bo jest to wyznanie poparte Duchem Świętym, w którym Chrystus mówi, że to zostało ci objawione nie z ciebie samego, ale z Ducha Bożego, z Ducha Świętego. O co chodzi? Otóż w sytuacji, kiedy Jezus Chrystus na ziemi zapytał swoich uczni, za kogo mnie uważają ludzie? No i apostołowie im odpowiedzieli Jezusowi, że no niektórzy za proroka, inni za Eliasza. Więc nasz Pan Jezus Chrystus zapytał swoich uczniów, swoich apostołów, a za kogo wy mnie uważacie? Wtedy Piotr powiedział, Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. I Chrystus mu odpowiedział, błogosławiony jesteś, Piotrze, gdyż nie objawiło ci to ani ciało, ani krew, ale objawił ci to Ojciec. I to jest określenie, to jest wyznanie poparte przez samego Jezusa Chrystusa jako prawdziwe. Czy dostrzegasz to, że Jezus Chrystus nigdy nie nazwał się Bogiem, nigdy nie stawiał się na równi Bogu, nigdy nie mówił i nie strofował nikogo, by powiedzieć coś innego, jak właśnie te słowa, które przed chwilą wspomniałem. Ty jesteś Chrystus, czyli Mesjasz, Zbawiciel, Syn, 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 Syn Boga żywego, a nie Bóg żywy, nie Trójca Święta w postaci Ojca, Syna, Ducha Świętego. Czy jeżeli by tak było, Że Bóg, ten jeden Bóg, to zarówno Ojciec, Syn i Duch Święty, czy Chrystus nie skorygowałby Piotra? Natomiast Chrystus powiedział, że to, co powiedziałeś przed chwilą, to nie wyszło z ciebie. To wyszło z objawienia Bożego, z Ducha Świętego. A co powiedział jeszcze raz Piotr? Ty jesteś Chrystus, o Jezusie, Syn Boga żywego. I tutaj mamy kolejną taką płaszczyznę, bardzo logiczną, prawdziwą, niewykręcalną. Bo Piotr potwierdził to, na kogo czekali Żydzi, sam będąc Żydem. Na kogo czekali Żydzi? Według wszelkich proroctw, objawień Bożych. Czy czekali na Boga, który stąpi na ziemię? Czy czekali na Mesjasza? Na proroka obiecanego takiego jak, jak Mojżesz? Powiedz, zastanów się, na kogo czekali Żydzi? Kogo się spodziewali? Dokładnie tego, o którym powiedział Piotr, który uznał Jezusa w tej sytuacji za Mesjasza posłanego przez Boga, który jest Synem Bożym, jest Chrystusem, czyli Zbawicielem.